Yanmar A F szesnaście. No i co? I próby stworzenia ładowacza do niego. Wcześniej był T Z, T Z cztery K czternaście. On ostatecznie dostał ładowacz czołowy i ramię kopiące. To było gdzieś tam na wcześniejszych filmikach. A T Z był fajny, twardy i tak dalej, ale niestety jego konstrukcja była taka mocno archaiczna. Zmiana biegów, katastrofa, brak hamulców i wiele innych rzeczy. Poza tym z czasem się znudził. Był to ciekawy projekt, natomiast, natomiast trzeba iść dalej. No i w tej chwili japoński ciągniczek ogrodniczy Yanmar, szesnaście koni mechanicznych mocy, przy czym te konie mechaniczne podobno gdzieś taką wiedzę zdobyłem, że one są, yy, nie są mierzone na silniku postawionym na stole na hamowni, tylko one są na kołach mierzone, czyli po pokonaniu wszystkich oporów, yy, oporów toczenia, wałków, oporu oleju i tak dalej. Te szesnaście koni odczuwalne w nim, one są, to są naprawdę silne konie, on naprawdę wiele potrafi ten ciągnik. A, tylko co, no maszyna, jako maszyna rolnicza, jako ciągnik taki pomagający w koło domu, brakuje, żeby miał ładowacz. Ładowacz w takim ciągniczku to jest połowa, no połowa jego skuteczności. Dlatego nadeszła zima, długie wieczory. Trzeba spróbować coś do niego wymyślić. E, założenie konstrukcyjne jest takie, żeby ten ładowacz był e, przemyślany w takim sensie, żeby nie był za szeroki. Często producenci robią ładowacze bardzo szerokie, ładowacze, które niejednokrotnie wystają poza boczny obrys ciągnika, także ciągnik tutaj ma gdzieś tam sto, sto szesnaście chyba centymetrów, jeżeli dobrze pamiętam, a jakby cię miał ładowacz półtora metra, no to dla mnie też bez sensu, bo tu kupiłem mały ciągnik, żeby on wjeżdżał w małe przestrzenie, a nie żeby go sztucznie powiększać. I teraz tak, drugie założenie moje, nie chciałem, żeby uchwyt do ładowacza był, żeby on był pod ciągnikiem. W sensie te maszty tutaj wystające, oto, nie chciałem, żeby wychodziło mi spod ciągnika, żeby sztucznie obniżać yy, prześwit ciągnika. Dlatego one są wystawione w takim dziwnym miejscu. Jest to taka konstrukcja też wysoce. No jest to trochę dziwne może wszystko, to będzie pospawane, jeszcze wzmocnione. Mam nadzieję, że to wytrzyma, nie mam żadnej pewności. Oczywiście nie jest to liczone, ja nie jestem konstruktorem, nie, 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 nie próbowałem tego rozrysować w programie jakimś liczącym siły i tak dalej. Jest to trochę na zasadzie doświadczenia, troszkę na zasadzie tego, a może się uda. I taką mam nadzieję, że tak będzie. Natomiast koła się skręcają, nie haczą. Yy, Ciągnik nie, nie jest obniżony, ob-, otwiera się maska, co ważne, tak? Tu są takie jeszcze, później przyjdą z tej strony dwie pokrywy, jedna z tej, druga z drugiej strony. One muszą się lekko odchylić, żeby się otworzyły. Jest tutaj miejsce na to przewidziane w ten sposób. Ten pałąk później zniknie. To jest tylko w tym momencie, żeby ustalić osie. Osie, ustalenie osi w takim ciągniku to jest dramat po prostu. A one są bardzo ważne, tak? Każdy wałek, każdy sworzeń chce pracować w osi i on chce pracować w osi ten sworzeń stąd. Chciałby mieć tą samą oś zachowaną, co ten sworzeń. I teraz niech mi ktoś powie, jak to wspawać, żeby te osie były zachowane. Ok, ktoś może ma stół do tego specjalny. Ja tego nie mam. Są to warunki, warunki są jakie są, tak. O S B, piecyk, nie ma szału. Dlatego trzeba sobie jakoś radzić. Pewne rzeczy, yy, pewne rzeczy mogę zrobić tutaj, tak, pewnych rzeczy się nie da zrobić. Dobra, i teraz tak. To ma mi ustalić osie, to później zniknie. Dzięki temu maska będzie się otwierała, nawet jeśli nie odpalę ciągnika na przykład, a będę musiał zajrzeć pod maskę, tu nic nad maską nie może być, żeby, żeby mi się ona otworzyła bez konieczności odpalenia silnika. Dlatego też dodatkowe wzmocnienie ładowacza z przodu jest poza obrysem otwierania się maski. Nie będzie nigdy kolidowało, gdyby trzeba było maskę właśnie otworzyć przy, no nie, nie mając możliwości odpalenia silnika. Teraz tak, ładowacz będzie samopoziomowany. Uważam, w T Z nie miałem tego, nie, nie miałem samopoziomowania. Był to problem przede wszystkim przy pracy z widłami, trzeba było bardzo uważać, żeby czegoś nie, nie, nie przewrócić. Nawet podnosząc łyżkę z ziemi na pełną, na pewną, na pełną wysokość, ładując na przyczepę, chcę, skupiam się na tym, żeby nie uderzyć w tą przyczepę, tak? Bo, bo często jest tak, że trzeba podjechać na milimetry. Nie chcę myśleć o tym, że mogę tą ziemię wysypać na siebie, bo też tak było. No. Dlatego tu są już wspawane są w tej chwili tuleje. Do tego pójdą takie krótkie ramiona. Później tutaj w tej chwili jeszcze nie ma otworów. To będzie wszystko rozmierzone. Oczywiście to jest wszystko doświadczalnie, tak? Tu pójdzie magnesik, kawałek sznurka. Będzie poprowadzony do tego. Tutaj zrobione ramię, podniesione do góry, opuszczone, zobaczone. Będę wtedy widział, jakiej długości to wszystko powinno być, jakie to są skoki. Czy jestem w stanie uzyskać na przykład pełen obrót.
Pełen obrót ramienia w tym miejscu, tak? Bo tutaj będzie jakiś zakres ruchu. Teraz im daj, dam dalej tuleję, ten zakres ruchu jest większy, prawda? A jak dam bliziutko tulejkę, to mam mały zakres ruchu. Także to wszystko jest takie troszkę doświadczalne. No i teraz jeszcze jedna rzecz, żeby ciągnikowi krzywdy nie zrobić, bo to też jest ważne, albo i najważniejsze, yy, trzeba go, trzeba ładowacz jakoś odciążyć i przekazać siłę na, na elementy nośne ciągnika, przy czym tutaj elementów nośnych no nie ma ramy żadnej, prawda? No to jest skrzynia biegów zespolona gdzieś tam z silnikiem i to tylko to jest cała konstrukcja. Kawałek takiej ramy nośnej, szczątkowa taka rama jest tutaj z przodu, to jest ten płaskownik. Wymyśliłem sobie, że zrobię ramę, ramę pomocniczą. Płaskownik gięty na prasie. On przechodzi tutaj do tego płaskownika, będzie połączony śrubami i pod spodem będzie wspawana, będą wspawane i przykręcone z tyłu aż na tylnym moście, pod tylnym mostem. O tutaj, kurczę, słabo to widać. Tutaj jest taka w kształcie litery T, takie wzmocnienie. Wspawane, wspawane, przykręcone, zespawane. Do tego będą szły dwa profile stalowe z prawej, z lewej strony i to będzie wtedy, ładowacz będzie połączony razem z tylnym mostem. To będzie taka moja rama pomocnicza. Dodatkowo wszystko jest, dodatkowo właśnie te maszty są złapane tutaj z tą przednią ramą za pomocą tych płaskowników i będą zrobione jeszcze odkosy, czyli ja to tak nazywam, pewnie się nazywa jakoś inaczej fachowo, nie mam pojęcia jak, czyli tak, od tego masztu pójdzie od, do tutaj z przodu aż do, do tej belki pójdzie jakiś taki zastrzał, który będzie to ładnie spinał wszystko do kupy. No taki jest plan przynajmniej. A na koniec się okaże. Trzeba będzie wziąć to w testy, wrzucić tu dwieście trzysta kilo, popracować kilka godzin i zobaczymy, czy coś będzie chciało pęknąć, czy nie. Zawsze można wzmocnić, to też nie jest powiedziane, że to jest wersja ostateczna. Można gdzieś dodać stali, są, jest tu dużo miejsc takich, które można jeszcze dodatkowo powzmacniać, gdyby coś się działo. No i co? I zobaczymy. Stal. Stal, jaką kupuję, jest to stal, to jest, zdaje się, żebym teraz nie powiedział nieprawdy, to jest S trzysta pięćdziesiąt pięć, tak, bo, bo, bo jest S. To jest ta, no, w, Twardsza taka spawalna stal. O. Przede wszystkim trzeba zwrócić na to uwagę, że to była właśnie stal spawalna, no bo jeżeli weźmiemy stal, która się nadaje do hartowania, no to wtedy dookoła spawu będziemy mieli takie miejsce, gdzie będzie chciało pękać. Okej, że ją pospawamy i to wygląda fajnie, ale tak naprawdę to, to jest tylko, to tylko fajnie wygląda, a nie służy tak jak powinno. Tutaj mamy te wszystkie wałeczki. One są w miarę dokładne, to są wałki ciągnione. One tam producent zapewnia, tak, że one będą miały tam tolerancję swoją i na nich, na przykład nimi też osie sprawdzam, tak, żeby, żeby te dolne tuleje wspawać w osi. Po prostu wałeczek sobie wchodzi w środek, pyk, pyk. On był tu włożony w momencie spawania tego, tu był drugi wałek włożony, F I dwadzieścia pięć. Tutaj był wałek tak samo F I dwadzieścia pięć i w tamtych tulejach górnych jeszcze przed zamontowaniem w ciągniku był, był wałek F I trzydzieści też wsadzony. Dzięki te wszystkie wałki powsadzane, wtedy to spawane razem z wałkami, wspawane poprzeczki i wiem, że wa-, że tuleje są w osi. To wszystko, ta, ta rama, wiem, że ona jest prosta, ponieważ te wałki wymusiły to, żeby, no, żeby, żeby to wszystko się ładnie, ładnie zeszło.